Siema, siema, Rozwadowskie Motocykle. Dzisiaj pokażę Wam serwis hulajnogi, co i z czym się jaki je, jakie są wady tych hulajnóżek, hulajnożek i tak dalej. Tutaj mamy rozebrane koło, tak w środku wygląda ten silnik elektryczny, który napędza tą hulajnogę. Tak samo mamy w tej hulajnodze. To jest E-Hart, odpowiednik Xiaomi E365. No tu jest taka jakaś podobna hulaszka, nie wiem, co to dokładnie jest. Tutaj możecie sobie zobaczyć model. W każdym układzie w czym jest rzecz? Często w tych hulajnogach jest tak, że klienci zapominają, nie dbają o ciśnienie w kołach. To ciśnienie tutaj w tym kole musi być 3,5 bara minimum. W przeciwnym wypadku dochodzi często do przeciążeń tego silnika i komputer, system automatycznie wyłącza tą hulajnogę. Także to jest normalne, że hulajnoga się wyłącza, jeżeli jeździmy po jakichś dołach, dziurach i nie mamy odpowiedniego ciśnienia. Mało tego, nawet gdy ciśnienie będzie właściwe, będziemy jeździć po dziurach, to też komputer może wyłączyć tą hulajnogę. Tutaj w przypadku takiego przeciążenia. Jeżeli chodzi o procedurę, może dojść do trwałego uszkodzenia tego silnika. Jednak często jest tak, że wystarczy podłączyć hulajnogę do ładowarki i system automatycznie startuje i dalej można jechać. Także w ogóle jeżeli chodzi o procedurę podłączania hulajnogi do ładowania, wygląda ona tak, że wpierw wtykamy do gniazdka przewód do sieci instalacji elektrycznej, a dopiero później wpinamy go tutaj do naszego sprzętu, czyli do hulajnogi. Tutaj jeżeli chodzi o wymianę, w ogóle klient nam przywiózł taką hulajnogę na serwis. No i tutaj ewidentnie, jak widać, akurat tu córka, chyba dziewczynka jeździła tą hulajnogą i w ogóle nie sprawdzała tego ciśnienia. No i doszło do przetarcia dętki i ciśnienie jest, no było zero ciśnienia, tak? I tak samo jest, zobaczcie tutaj z oponą, co się stało. Opona też się przetarła, ona jest do wymiany. No i tutaj klient zdecydował się na założenie takiego musa.
do koła. Ten musik, no nie wiem, jak to dokładnie się będzie sprawdzać, bo to wszystko jest nowość. Jedni chwalą, drudzy mówią, że nie do końca. Ja myślę, że na pewno nic opony z dętką nie zastąpi, ponieważ tutaj możemy sobie dobić tego ciśnienia i to będzie naprawdę wtedy fajnie amortyzowało. Tutaj ten cały silnik. Amortyzowało silnik, no głupie stwierdzenie, po prostu będzie amortyzowało wibracje, które są tutaj przyjmowane przez ten silnik od podłoża. Tutaj jeżeli chodzi o tą felgę, jeżeli będziecie to rozbierać, to trzeba odkręcić to i wyjąć, z tego względu, że tutaj wcześniej ktoś się już dostawał do tego, obrobił trochę tą nakrętkę. Jeżeli chodzi o ten silnik, to właśnie tutaj mamy takie zabezpieczenie, wentylka, ono tutaj siedzi w tym miejscu, to zabezpieczenie, i mamy też taki kołnierz dodatkowy, który jest zapinany na takiego klipsa tutaj, tak jak widać. Więc żeby wymienić oponę lub dętkę lub założyć takiego musa, no to musimy tutaj wyjąć właśnie, zdjąć ten dekielek, który jest przykręcony tutaj na takie małe śrubki. No ciężko się to odkręca. Trzeba uważać, żeby nie obrobić tutaj tego. Lepiej jakby tu był jakiś imbusowy klucz. Powiem jeszcze o wadach tutaj tych hulajnog w tym filmie, no bo nie da się ukryć, że te hulajnogi nowe praktycznie i przydałoby się to od razu wrzucić na serwis, poskręcać tak jak trzeba. Tutaj w przypadku tej hulajnogi na pewno ten element, który tutaj widać, te zaciskane tutaj na śrubki, będzie wymagał regularnych tutaj przyglądów i sprawdzenia dokręcenia tych śrub. Najlepiej dokręcić je na Loctite'a. A jeżeli chodzi o model, który sprzedajemy oraz Xiaomi, bo to jest odpowiednik, to jest to samo, no to tutaj na pewno właśnie ten element, który mamy w tym miejscu, należy to sprawdzać od razu po zakupie najlepiej, jeżeli gdzieś kupicie sobie tą hulajnogę, to odkręcić te śrubki, dokręcić z momentem gdzieś 12 Nm i skręcić to na Loctite'a. Tutaj centralna śruba też, ona się odkręca często. Warto też tutaj sobie podregulować mechanizm zapadki tutaj tej hulajnogi. Jeżeli chodzi o to, co wyjąłem, ten czerwony element, to to jest taki dodatkowy amortyzator tutaj. Jego można dokupić, to kosztuje parę złotych. W oryginale tego nie było. Co? Ogólnie wszystkie śrubki warto sprawdzać w tej hulajnodze i dokręcić na Loctite'a. Tutaj jeżeli chodzi o O kierownicę, to warto zwrócić uwagę tutaj na te śrubki. One też się poluzowywują. <laughs> Kiedyś osobiście nawet widziałem u nas w galerii, jak tutaj człowiek ciągnął taką hulajnogę właśnie z odkręconą tą kierownicą. W ogóle ona wypadła, tak? Bo te śrubki lubią się odkręcać. Tu są, tak jak widać, dwie śrubki i z tej strony dwie, czyli cztery śruby tutaj mamy. Tak to wygląda. No tak poza tym to chyba nie ma tutaj żadnych wad. Jeżeli chodzi o te śrubki tutaj z tyłu, one też były u nas dokręcone na firmie, natomiast z tego co wiem, to one się nie odkręcają. No i chyba tyle z wad. Czyli najważniejsze sprawdzać to ciśnienie w przednim kole, w tylnym to nie jest tak ważne, ponieważ tam nie mamy tego silnika elektrycznego. Natomiast w przednim kole, tak jak widać, jest taki silnik elektryczny, no, który jest bardzo delikatny i wrażliwy. Wszystkie te hulajnogi ogólnie rzecz biorąc są bardzo wrażliwe, więc nie należy tego traktować jako hardkorowy sprzęt jakiś tam do przepraw albo wypraw w las, czy gdzieś jeżdżenia po jakimś terenie. Raczej równe chodniki. No u nas w mieście nie ma zbytnio równych chodników, także trzeba uważać. Mi ta hulajnoga osobiście się też wyłączyła kilka razy na mieście. Więc delikatny sprzęcik. No to chyba tyle, co chciałem Wam pokazać. Będziemy zakładali tutaj tego musa. No i co? I będzie klient sobie mógł dalej śmigać tą hulajnogą. Tu akurat. No. No dobra, pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się. Siemanko i do następnego.